Poranek R D C. Zawsze dla Ciebie.
R D C. Stanom Zjednoczonym bardzo zależy na Europie, mówił w Paryżu amerykański wiceprezydent J D Vance. Spotkał się z szefową Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen i szefową unijnej dyplomacji Kają Kallas. Wcześniej politycy wzięli udział w paryskim szczycie na temat sztucznej inteligencji.
Rozmowy przedstawicieli Stanów Zjednoczonych i Unii Europejskiej dotyczyły głównie relacji gospodarczych.
The Trump administration has been very clear that we
Administracja Donalda Trumpa mówi jasno, bardzo zależy nam na Europie.
care a lot about Europe. We see a lot of economic relationship that build upon with Europe.
Dostrzegamy wiele więzi gospodarczych, które można budować z Europą. Powiedział J D Vance. Politycy poruszyli też kwestię bezpieczeństwa.
And we also want to make sure that we're actually uh, engaged in security partnership that's good for both Europe and the United States.
Chcemy zapewnić, że jesteśmy rzeczywiście zaangażowani w partnerstwo dotyczące bezpieczeństwa, które jest dobre zarówno dla Europy, jak i dla Stanów Zjednoczonych. Ursula von der Leyen dziękowała J D Vance'owi za przemówienie na szczycie A I, w którym wezwał do optymistycznego podejścia do tej technologii.
I think the same goes for our transatlantic relations, our transatlantic deep and uh, strong bonds.
Myślę, że to dotyczy też naszych relacji transatlantyckich, które mają głębokie i silne więzy. Było to pierwsze spotkanie Ursuli von der Leyen z nowym wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych. Stefan Folzer, Polskie Radio.
A gościem Polskiego Radia R D C jest prawnik pan Piotr Potejko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wykładowca uniwersytecki, wykładowca Studium Obywatelskiego imienia Pawła Adamowicza, z którym to studium prowadzimy cykl rozmów na antenie Polskiego Radia R D C o przyszłości, o prawie, o świecie. Czy Europa poradzi sobie bez amerykańskich technologii?
No pewnie nie. To jest, to jest jednak mimo wszystko koalicja światowa, jeżeli chodzi o, o, o technologię. I tak naprawdę tylko wspólne działania w zakresie tych nowoczesnych technologii, oczywiście technologii przyszłości, dadzą wspólny, wspólny mianownik. Stąd, jak słyszeliśmy, ta, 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 ta wypowiedź wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych, że Stanom Zjednoczonym zależy na Europie. To działa w dwie strony. To działa w dwie strony, bo nam też zależy na Stanach Zjednoczonych i na, na badaniach dotyczących właśnie nowoczesnych technologii, więc to jest, to jest wspólny związek i wspólne działanie na przyszłość związane właśnie z technologiami.
I te nowe technologie są kluczem do przyszłości?
Myślę, że tak. To trudno mówić już o kluczu do przyszłości, bo ten klucz już jest. My już go trzymamy, trzymamy w ręku i to widać, widać każdego dnia, jak, jak to wygląda. Wczoraj, nomen omen, mieliśmy Światowy Dzień Bezpiecznego Internetu, czyli też jeden z, z kluczy nowoczesnych technologii.
wykorzystywanych teraz, trochę zapomnianych. To, to już jest, stało się taką codziennością jak, jak poranne śniadanie ten, ten internet, ale to przecież też jest element nowoczesnej, nowoczesnej technologii i to zdecydowanie jest, zdecydowanie jest klucz do, do przyszłości w każdej sferze naszego życia, zarówno tej cywilnej, jak i tej wojskowej, co też widzimy, co też widzimy na co dzień w otaczającej nas rzeczywistości, jak wiele uwagi poświęca się nowoczesnym technologiom w sferze też wojskowej.
J D Vance przyleciał do Paryża z całą rodziną ze Stanów Zjednoczonych, tam z żoną, z pochodzenia hinduską, dwoma synami, córką na ramieniu schodził z tego trapu samolotu. Było takie zdjęcie na pierwszej stronie Wall Street Journal. A po Paryżu Monachium, tam weźmie udział w rozmowach o bezpieczeństwie. Jak blisko jest od sztucznej inteligencji do bezpieczeństwa? Bo to znaczące, że akurat w tych dwóch sprawach pojawia się w Europie wiceprezydent Stanów Zjednoczonych.
Jak blisko? No to jest bardzo blisko. No to, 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 to nie da się tego rozdzielać. To, to yy, mówiliśmy, mówiliśmy kiedyś, kiedyś wcześniej też, też o tej sztucznej inteligencji, że yy, z jednej strony to jest bezpieczeństwo dla nas, ta sztuczna inteligencja, rozwój, ale też niebezpieczeństwo, no bo ona działa w, działa w dwóch kierunkach. Poprawy naszego komfortu życia i, i naszego bezpieczeństwa w różnych aspektach, czy w prowadzeniu analiz, czy w zastępowalności człowieka w pewnych trudnych, trudnych elementach funkcjonowania, ale też wykorzystywana przez przestępców, co, co mieliśmy już, mieliśmy już wiele razy, z czym mieliśmy już wiele razy do, do czynienia. Ale to też jest taki element, proszę pamiętać o tych ostatnich informacjach dotyczących Chińczyków i sztucznej inteligencji, którą, którą zastosowali Chińczycy, gdzie reklamowano, że ona jest dużo bardziej skuteczna niż amerykańska. Myślę, że to też jest pewne, ta wizyta wiceprezydenta, to też jest taki element trochę polityki i pokazania Chińczykom, że my jesteśmy bardzo zainteresowani, myślimy o tych technologiach i to nie jest tak, że wy wymyśliliście jeden element sztucznej inteligencji, który jest lepszy od naszego, co nie oznacza, że my jesteśmy w tyle. Że my nie myślimy o tym, że nie dbamy o Europę, że nie dbamy o, o, resztę, o resztę świata w, w tym zakresie.
Mówią Amerykanie ustami Vance'a w Paryżu, zapraszając też Indię, rywala Chin, bo ten wielki indyjski słoń rywalizuje z chińskim smokiem.
Mówią Amerykanie. Zdecydowanie tak, ale też, ale też stało się to miejsce właśnie rozwoju nowoczesnych technologii, ale oczywiście wystarczy zobaczyć biznesowy outsourcing nowoczesnych technologii, który właśnie jest, jest właśnie w, w, w Indiach.
Indie.
Mamy też wizytę teraz między innymi, między innymi pełnomocnika rządu do spraw odbudowy i współpracy z Ukrainą, pana posła Kowala, który właśnie dzisiaj i wczoraj rozmawiał też o, o tym elemencie nowoczesnych technologii. Więc proszę, w, oczywiście w, oczywiście w Indiach i to jest realizacja postanowień i pewnych założeń naszego premiera w zakresie współpracy też w kierunku nowoczesnych technologii i bardzo dobrze, bo to jest jeden z wielkich graczy, z którym my powinniśmy jako Polska, jako Europa utrzymywać stały kontakt, nie tylko w zakresie biznesu, ale również nowoczesnych technologii.
W Indiach. Inwestycje w rozwój sztucznej inteligencji w Polsce będą rosły, zapowiadał podczas wizyty w Paryżu minister finansów Andrzej Domański. Premier wcześniej w tym wystąpieniu na giełdzie papierów wartościowych mówił o centrum w Krakowie i centrum w Poznaniu. To będą te dwa ośrodki, które mają pracować nad sztuczną inteligencją. No, czekamy na te konkrety w sprawie inwestycji Google'a i Amazona. Jest też zapowiedź, że Google i Amazon mają pomóc przy budowaniu inteligentnej sieci przesyłowej, którą tak czy siak musimy remontować, bo jest stara. Ta inteligentna, więc nowoczesna, oparta na nowych technologiach sieć przesyłowa dawałaby spore oszczędności i trzymając się obietnicy premiera, pozwoliłaby zejść z ceną, obniżyć cenę energii. A w Paryżu na tym szczycie w sprawie sztucznej inteligencji, który się zakończył, byli też polscy przedsiębiorcy.
No chyba jest jedno wspólne zdanie, że to wszystko jest przeregulowane i Ameryka ma America First, a Europa ma Regulation First. Nie? My regulujemy innowacje, które nie istnieją. Przy czym jeżeli popatrzymy na poziom regulacji w Polsce, one są jeszcze bardziej ostre niż, niż to, co wymaga Unia Europejska. I no my uciekamy za granicę, my, my, my jeździmy się rozwijać do Stanów. Pozytywnych rzeczy strasznie dużo mocnych projektów. Widać, że dużo w Europie się dzieje.
Przede wszystkim należy docenić fakt, że Europa nie boi się pokazać, że ma własne zdanie, że ma ambicje. Jeżeli będziemy ze sobą współpracowali, jeżeli będziemy mieli nastawienie, że chcemy sobie pomóc, a nie zastanawiać się, kto zainwestował więcej, a kto mniej i, i, i to wytykać, to wydaje mi się, że ta współpraca przekuje się na pozytywny wynik.
Europa ma ambicje, ale jest przeregulowana. Zwrócił pan uwagę, że polscy przedsiębiorcy mówią Muskiem, mówią Trumpem, chcą deregulować, mówią Tuskiem.
Okej, zgadzam się, natomiast ja nie do końca zgadzam się z tą wypowiedzią, bo proszę zwrócić uwagę, ten, ten, ten mówiący mówił, że mamy regulacje, że one są przeregulowane, ale brak konkretów. Ja z perspektywy biznesowej zawsze szukam konkretu. To znaczy co? To znaczy proszę pokazać, co konkretnie jest w Polsce przeregulowane w zakresie rozwoju, bo przecież Zdecydowanie jesteśmy takim mocnym europejskim hubem, jeżeli chodzi o, o, o nowoczesne technologie. No sama współpraca ze Stanami Zjednoczonymi, to o czym pan redaktor powiedział, przecież te, te miejsca, gdzie są nowoczesne technologie, to przecież jest chmura z Microsoftem, to przecież jest, jest I B M, który inwestuje we wspomnianym Poznaniu też nowoczesne technologie. No staliśmy się takim miejscem właśnie takiego mocnego rozwoju nowych technologii i z tym przeregulowaniem, no Stany Zjednoczone to jest zupełnie inny rynek od strony biznesowej, to jest zupełnie inny niż, niż Europa. I, i patrząc od strony prawnej, no nie możemy pozostawać bez regulacji. Tak? No pytanie zawsze jest, na ile jest to przeregulowane i czy, czy jesteśmy w stanie tak płynnie odpowiedzieć, czy już jesteśmy poza tym poziomem zerowym nadregulacji, czy jeszcze jest wszystko, wszystko w, w porządku. Ale
Polemizuje pan z premierem Tuskiem.
Nie, nie polemizuję, absolutnie nie. Ja patrzę na rozwój nowoczesnych technologii w Polsce. Gdybyśmy mieli uproszczenie regulacji, zdecydowanie, zdecydowanie tak. Natomiast nie można wszystkiego puścić tak zupełnie swobodnie poza regulacjami, poza regulacjami prawnymi, bo to będzie trochę poza kontrolą też, też państwową w rozumieniu takim, takim funkcjonalnym. Tak, uproszczenie zdecydowanie tak, no bo technologie potrzebują rozwoju, potrzebują płynności w swoim działaniu. Natomiast no, trudno jest polemizować o przeregulowaniu, nie mówiąc o konkretach, tak? No bo, bo musielibyśmy konkretnie odnieść się do, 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 do przykładów takiego przeregulowania. A jednak to, co, to, co polski rząd robi, te środki finansowe, które są jednym z elementów. Powiedział pan o energii. Tak naprawdę energia, bezpieczeństwo i nowoczesne technologie to są, to jest teraz taka trójka najważniejszych rzeczy. Bez nowoczesnych technologii nie będziemy mieli tych pozostałych, bez energii nie będziemy mieli nowoczesnych technologii, bez taniej energii nie będziemy mieli nowoczesnych technologii.
A bez obu tych rzeczy nie będziemy mieli konkurencyjnej gospodarki, która jest w stanie rywalizować w globalnym świecie.
Więc absolutnie. Absolutnie tak. Zresztą, zresztą nie tak dawno, nie tak dawno widziałem takie opracowanie przygotowane przez Puls Biznesu, gdzie mówi się, że jeżeli czterdzieści procent firm w Europie, na świecie nie będzie korzystało w najbliższych latach z nowoczesnych technologii, przestaną być konkurencyjne. Najzwyczajniej w świecie przestaną być konkurencyjne na rynku i będą, będą upadać. W związku z tym, no, absolutnie, absolutnie.
Jak w ziemi obiecanej. Ten ojciec jednego z bohaterów, który trwał przy starej ręcznej manufakturze, kiedy rynek dominowały te maszyny parowe. No ale jednak w Paryżu mieliśmy do czynienia z takim starciem, dyskusją, dwugłosem, który już rozstrzygnął się w Stanach Zjednoczonych. Unia Europejska i Francja zapowiadają wielomiliardowe inwestycje w nowoczesne technologie, ale opowiadają się za wprowadzeniem regulacji, które zagwarantują bezpieczny rozwój, co spotyka się z krytyką ze strony Stanów Zjednoczonych. Tam wygrał Trump, tam za Trumpem stoją przedstawiciele tych największych firm asów tej nowoczesnej technologii, Doliny Krzemowej, i oni popierają totalną deregulację tej branży. Mówią, że jak się z tego nie zdereguluje, nie puści na żywioł, to nie utrzymamy tej przewagi, którą mamy, nie pójdziemy do przodu. No a chodzi też o rywalizację z Chinami, które depczą po piętach. I po której pan jest stronie?
No tak, to, to zależy, jak na to spojrzymy. Czy patrzymy na to od strony biznesowej, tak jak patrzy Trump. Zresztą jego doradca najbliższy od nowoczesnych technologii, wszyscy wiemy, kto e, mówi właśnie o wypuszczeniu tych nowoczesnych technologii. Ja nie do końca jestem za tym, żeby zupełnie wypuszczać nowoczesne technologie, no bo, no bo przecież one też są narzędziem dla przestępców.
Dlaczego?
Pamiętajmy o tym, że te technologie również mogą być wykorzystywane przez, e, przez grupy przestępcze, co widzimy też w internecie, widzimy na rynku, tak jak nowoczesne technologie działają przeciwko nam, jak wzrasta ten poziom, poziom przestępczości z wykorzystaniem nowoczesnych technologii, chociażby podkładanie głosu, tak, wykorzystywanie stron, które łudząco wygl- wyglądają tak jak, tak jak strony prawdziwe internetowe, czy możliwości podrabiania zdjęć, dokumentów, co, co zaczyna teraz, teraz gdzieś tam być głośne też, że, że istnieje możliwość takiego idealnego podrabiania dokumentów, więc nie do końca jestem za tym, żeby, żeby na pewno zdecydowanie ułatwić, ułatwić rozwój tych, tych technologii, ale proszę pamiętać, że badania nad nowoczesnymi technologiami, one tak naprawdę są wolne. My, my badamy jako naukowcy te, te technologie, próbujemy je wdrażać, próbujemy je komercjalizować i nie ma wielkich obostrzeń do tego, żeby prowadzić takie badania.
To dlaczego, to dlaczego Stany Zjednoczone mają te nowoczesne technologie, a Europa ma regulacje?
Są dofinansowania. A nie, to ja się nie zgodzę z tym. Absolutnie się z tym nie zgodzę. Oczywiście mamy regulacje. E, tak. Stany Zjednoczone technologie, oczywiście, że mamy.
A mamy te nowoczesne technologie?
To absolutnie my te nowoczesne technologie, technologie e, mamy. E, może, może nie mamy tak zaawansowanych jak Stany Zjednoczone, bo tam jednak te środki finansowe, no te środki finansowe są, e, są dużo większe.
A dlaczego? Czyli nie chodzi tylko o ograniczenia prawne, nie chodzi tylko o kulturę, ale chodzi też o sposób organizacji pieniędzy wokół tego.
Wysta- Oczywiście, oczywiście wsparcie, wsparcie finansowe i to musimy mówić otwarcie. Nowoczesne technologie to jest pochłanianie ogromnych, ogromnych pieniędzy właśnie na, na badania, na badania i rozwój. I w Stanach Zjednoczonych jest to dużo, dużo łatwiejsze niż, niż w Europie. I może to jest taki element trochę, trochę wstrzymujący, jak zobaczymy, ile Stany Zjednoczone przeznaczają środków budżetowych na właśnie rozwój nowoczesnych technologii, które są i w sferze cywilnej, i w sferze wojskowej, bo, bo tu sobie możemy porównywać, no to to będzie znacząc, znacząco więcej niż, niż przeznacza, niż przeznacza Europa. I może tu jest pewien, pewien też problem. W, cała Dolina Krzemowa to jest przecież rozwój nowoczesnych technologii od strony badawczej. Widzimy, jak wielu, wiele wielkich polskich umysłów jeździ do tej doliny, Doliny Krzemowej, jak do ziemi obiecanej, bo tam jest łatwy rozwój, bo tam łatwo prowadzić badania, bo nie ma właśnie aż takich, takich ograniczeń, jak to, jak to bywa, bywa w, w samej, w samej Europie czy, czy w Polsce.
A w związku z tym, co mówi pan studentom? Czego pan ich uczy?
Ja studentów uczę cyberbezpieczeństwa, czyli jak bezpiecznie funkcjonować w obecnym świecie, jak wykorzystywać wiedzę, którą przekazujemy dotyczącą właśnie nowoczesnych technologii, też regulacji, które są w Polsce, bo też uczymy, też uczymy regulacji prawnych, które są w Polsce, jak wykorzystywać to w przyszłości w pracy, bo to jest ten element teraz skuteczności, tą, jak zrealizować wiedzę i gdzie tą wiedzę spożytkować, spożytkować w przyszłości. Nawet dzisiaj mam spotkanie ze studentami koła cyberbezpieczeństwa. Na tym spotkaniu studenci poprosili, żebym opowiedział już nie o regulacjach, nie o nowoczesnych technologiach, tylko gdzie spożytkować mają studenci wiedzę, w jakich miejscach, w jakich ośrodkach badawczych, w jakich firmach spożytkować wiedzę, którą się uczą u nas na uniwersytecie, tak? Jak praktycznie, jakie kursy kończyć, żeby być konkurencyjnym na rynku. To jest właśnie to słowo, konkurencyjność. Tak jak nasze firmy, nasz biznes musi być konkurencyjny, tak studenci też chcą być konkurencyjni i poszukują tych miejsc, gdzie mogą wykorzystać swoją wiedzę w ramach nowoczesnych, nowoczesnych technologii. My uczymy tych nowoczesnych technologii, tak? Pokazujemy te elementy rozwijających się, się technologii, ale oni też poszukują właśnie miejsc, gdzie mogliby spożytkować swoją wiedzę i zdobywać kolejne doświadczenia, czy to w badaniach, czy w konkretnej pracy nad, nad bezpieczeństwem.
I w Polsce są takie miejsca?
Oczywiście, że tak. Jest ich, jest ich bardzo...
No jest ten ośrodek w Krakowie, jest ten ośrodek w Poznaniu, o którym mówił premier. To są takie miejsca, w których potrzebne są kwalifikacje, o których mówimy?
E, Oczywiście, że tak. Oczywiście, że jest potrzebna wiedza i kwalifikacja, ale takich miejsc jest bardzo wiele w Polsce, bo to nie są tylko specjalistyczne ośrodki badawcze, bo właściwie cała polska administracja potrzebuje ekspertów, specjalistów w zakresie nowoczesnych technologii, w zakresie e, cyberbezpieczeństwa. Tam są komórki zajmujące się tym bezpieczeństwem, w szeroko rozumianym bezpieczeństwie informacji.
Ale to wszystko pięknie brzmi, a ja wczoraj rozmawiałem z samorządowcami w magazynie samorządowym Polskiego Radia R D C. Oni się żalili, że to tu z jednej strony mamy piękne słowa, a z drugiej strony e-doręczenia, które nie działają.
Okej, ale też w ostatnich latach samorządy otrzymały bardzo duże środki na rozwój właśnie nowoczesnych technologii, na cyberbezpieczeństwo. Były takie gotowe programy, Bezpieczny Samorząd, Bezpieczna Gmina. To były kolosalne pieniądze przeznaczane na poprawę dojrzałości w zakresie nowoczesnych technologii i cyberbezpieczeństwa. Więc
Czyli to, co chce pan powiedzieć, że niezależnie od tempa, w jakim wchodzimy w te nowe technologie, niezależnie od tego, gdzie się coś udaje, gdzie się nie udaje, to jakby kierunek jest nie do powstrzymania, a tam, gdzie wchodzą nowe technologie, tam, gdzie wchodzi internet, To wszystko, o czym rozmawiamy, to tam też towarzyszyć temu muszą ludzie dbający o bezpieczeństwo tego w sieci, o nasze bezpieczeństwo.
Absolutnie tak. To, to nie...
Czyli to jest tak, jakbyśmy zdobywali jakiś nowy ląd. No już na globie wszystkie te lądy poznaliśmy. Świat jest globalną wioską, jeśli nie powiedzieć globalnym miastem, a tym nowym, zdobywanym, poznawanym, rozpoznawanym przez nas lądem jest ta przestrzeń wirtualna, w którą wchodzimy. Jest to trochę ciągle dziki zachód i tam potrzeba szeryfów.
Absolutnie tak. Szeryfów i osób, które mają wiedzę. To jest tak, jakby ktoś nam w pracy dał nowy komputer, najnowszy jaki jest. No ale co z tego, jak my go nie potrafimy obsługiwać? Nie znamy e, jego możliwości e, i bazujemy tylko na podstawowych e, jego działaniach. To po co nam taki sprzęt? Tak? Po to są ci potrzebni ludzie, którzy z jednej strony dbają o bezpieczeństwo, a z drugiej strony wiedzą, jak wykorzystywać te technologie. Bo nie ma sztucznej inteligencji, nie ma nowoczesnych technologii bez człowieka. A to samo nie działa. Wszędzie gdzieś tam pojawia się zawsze ten najważniejszy element, jakim jest człowiek i jego wiedza o tych technologiach i możliwości wykorzystania tych technologii z jednej strony, a z drugiej strony też o tym bezpieczeństwie tego użytkownika, który, który wykorzystuje takie, takie technologie.
I na końcu tego wszystkiego jest Matrix, który przejmie kontrolę.
Chciałbym wiedzieć, co jest na końcu tego, tego wszystkiego. Pewnie jeszcze nikt do końca nie przewidział, chociaż niektórzy mówią, że Lem bardzo dużo opisał o przyszłości tej, która ma być, ale on też powiedział, że, że nie będzie takiej maszyny, która zastąpi, zastąpi człowieka. Więc ja bym powiedział tak, zawsze na końcu będziemy my, będzie człowiek, będzie jego wiedza, inteligencja, doświadczenie i możliwość funkcjonowania w tym wirtualnym świecie.
Czytajmy Lema. Piotr Potejko, pięknie dziękuję też za ten niezłomny optymizm.
Dziękuję bardzo.
Wykładowca uniwersytecki, wykładowca Studium Obywatelskiego imienia Pawła Adamowicza, z którym prowadzimy cykl rozmów w poranku Radia dla Ciebie o świecie współczesnym, żeby trochę dzięki naszym gościom więcej z tego świata współczesnego zrozumieć, który tak szybko się zmienia. Jest to fascynujące, ale czasem bardzo męczące. No ale co robić? Takie życie.
To prawda.
Dobrego dnia, dziękuję.
Dobrego dnia, dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.